Jak masz na imię? Esperanza. Znowu uciekniecie? Nie rozdzielą nas. Co robisz? Ile razy mówiłam, żebyś nie pił z butelki? Tysiące. Pić mi się chce. Jest gorąco. Te dzieci były takie słodkie. A koki jest słoneczkiem. Szkoda, że nie widziałeś, jaka była głodna. Zjadła kanapkę w sekundę. A Jose? Chłopak ma charakter. Uwielbiam też uśmiech Laury. Co? Dawno nie widziałam cię w takim nastroju. Czyli? Jesteś szczęśliwy. To zasługa sługa dzieci. Co źle? Przeciwnie, rodzice byliby z ciebie dumni. I cieszyliby się, gdybyś wreszcie założył rodzinę. Jasne, znowu powiesz, że powinienem się ożenić z Konstantą. Czy ja powiedziałam, że z nią? Przepraszam. Pośpiesz się, bo się spóźnisz. Zaraz wejdę. Monita, możesz już wyjść. Postawię ci pomnik. Jak wyglądam? Wspaniale, z taką figurą chodziłabym nago. Nie widziałaś mojego celulitu. Ty lubisz nagość. Ach tak, oddawaj sukienkę. Wariatka, nie mów nic, Kike. Idź już, powodzenia. Co teraz? Schowaj się. Dzień dobry. Co jest? A co ma być? Stoisz mi na drodze. Śmierdzisz, dawno się nie myłeś. Miłego dnia. Idź do łazienki i w wodę. Teraz. Dzięki. Szybko. Monita, dokąd się wybierasz w tym stroju? Do pracy. tym? Nocne kluby są jeszcze zamknięte. O co ci chodzi? Wygląda wspaniale. Jak cukiereczek. Ten zboczeniec Cię wykorzysta. Przestań, go się spóźnię. Musisz się przebrać. Wczorajsza impreza bardzo się udała. Była raczej nudna. Gdybym codziennie słuchał Twoich przyjaciół, cofnąłbym się w rozwoju. Nie. Tak. Widzę, że ktoś tu ma problem i nie są to moi przyjaciele. Powinieneś słuchać opinii innych ludzi. Skoro nie jesteś przystojny, mógłbyś być przynajmniej miły. Jesteś okropny, zastanów się nad tym. Możesz zamilknąć na rok? Proszę. Powinieneś pokazać, jaki jesteś naprawdę. Masz wiele zalet. Jedno z nich jest Twój przyjemny wygląd. Na przykład nos. Czytałam gdzieś, że nos mężczyzny ma bezpośredni związek z jego. Później to wyjaśnię. Masz też osobowość. Wykorzystaj to. Jeśli nie, na zawsze pozostaniesz nieatrakcyjny i niesympatyczny. Co z Tobą, czego szukasz? Niczego, tu jest wygodniej. Ktoś mnie szuka i nie chce mu się pokazać. Kto? Nieważne. Masz na rachunek? Nie. Więc pójdziemy na zmywak. Nie rób mi tego, zostaw coś na taksówkę. Nie ma go. Nie zdążę się przebrać. Wyjście tu wszyscy. Chcę Was zobaczyć. Co jest? Chodzi o wczorajszą noc. Czy tutaj nie można być romantykiem? Rzucacie we mnie butami i krzyczycie. Gdzie kopciuszek, który zgubił pantofelek? Niech stanie przede mną. Zamierzam się zemścić. Była trzecia rano. Za dziesięć trzecia. Wszystko jedno. Muszę wstać o siódmej do pracy. Nastaw budzik, bo się spóźnisz. Nie rozumiesz? Nie możesz śpiewać o trzeciej nad ranem. A but jest mój. To rozumiem. Oto człowiek, który potrafi się przyznać. Podoba mi się. Bierzcie z niego przykład. A teraz pozwolę mu się przeprosić. Czy my się znamy? Nie sądzę. Może z poprzedniego wcielenia. Można? Jasne. Napijesz ciekawy? kawy? Tak Mam na imię Marcos A ty? Debbie Quesada Quesada? Tak Tak jak Martin i Miguel Quesada? Jestem siostrą Miguela i kuzynką Martina Byłeś z nimi w Londynie? Nie, znam ich z widzenia Masz piękny uśmiech Niesamowite A ja uwielbiam twoją łysinę ale... Puedo? Wybacz, ale czy mogę? Si te gusta? Jeśli chcesz Kike czekał na mnie wieczorem I co? Okłamałam go Powiedziałam, że jestem kasierką w chińskim supermarkecie po co? Nie wiem, przestraszyłam się. Halo? To jakieś żarty? Odezwij się. Trzeba nacisnąć guzik. Tak? Kto mówi? Jeszcze nikogo nie ma. Kiedy przyjdzie pan Kesada, przekażę mu. Do widzenia. Co ci pozwolił odbierać telefony? Martin zeszłej nocy. Wyjaśnił mi, co mam robić. zeszłej nocy? Rozumiem. Co? Nic, jeśli masz odbierać telefony, rób to jak należy. Pokażę Ci. Masz mówić powoli i grzecznie, a nie był coś pod nosem. Zacznij mnie uczyć i przestań skórzać. Jakaś ty wrażliwa. Nic na to nie poradzę, że jestem złośliwa. Słuchaj uważnie. Dzień dobry, Grupo Quesada. Dodzwonił się pan do prezydium. Już łączę. Miłego dnia. Widzisz? To nie jest takie trudne. Pokaż odrobinę dobrych manier. Ustalmy coś. Póki tu jestem, ja będę odbierać, a ty zajmiesz się czymś innym. Przynieś mi kawę. Proszę. Co? Ja też nauczę się dobrych manier. Proszę, przynieś mi kawę. Byle szybko. Bezczelno. Nie wierzę. Masz jeździć z Eduardo. Nie potrzebuję ochrony. Dzień dobry. Kawę dla mnie. Co ona sobie myśli? Nie stawia się, bo będzie gorzej. Uczy mnie dobrych manier, a sama jest chamką. Dusiła się wczoraj, więc chce się zemścić. Dostanie na łóżkę podłaż mija. Nie odbieraj. Na pewno zamówi kawę. Nie dam jej kawy. Ja tu pracuję i nie chcę stąd wylecieć. Mercedes? Dwie cappuccino. Zaraz przyniosę. Martin Kessada chce dwie cappuccino. Zaniosę mu quiere Chyba mogę. To miłość od pierwszego wejścia.